Tak jak obiecałem, przyszedł czas na tynk betonowy, tak zwaną imitację betonu. Narzędzie naszykowałem. No. Tynk wam tynk. Imitacja betonu, ona powinna być w sumie jak na beton ciut ciemniejsza może nawet, ale ja wybrałem jaśniejszy kolor, dlatego że bo tutaj nie ma okien, jest tylko pleksa w bramie i byłoby za ciemno. A to jest akurat tak kolor szary porównywalny trochę do naturalnego tynku. Tu do góry można nawet zobaczyć, jest taka mała plamka przy suficie, jest niedomalowana delikatnie. Także za dużej różnicy między podkładem a tynkiem, samym kolorem tego betonu jest nieduża. Tynk, jak już mówiłem wcześniej, z Dekorala Axis 3000, nazywany też freestyle. Freestyle dlatego, że możemy uzyskać z tego dowolny efekt. Efekt betonu, efekt deski na elewacji, efekt cegiełki. Barwiony w każdy kolor z NCS-a, z Ralu i z wzornika dekoralowskiego. Paca zwykła, blacha, packa malutka, mogłem mieć większą w sumie, ale akurat miałem taką wenecka do wygładzania tynku. Pierwsze co, to nakładamy. Ja nałożę kawałek, pokażę jak to nakładać, na jakie grubość ziarna i potem zrobię przerwę, będę czekał aż to wyschnie, nałożę całą ścianę i pokażę dalsze etapy. Plan mam taki, żeby zrobić całą ścianę, nałożyć i podzielić to. Wstępnie chciałem na 4. Nie wiem, czy to będą 4 czy 3 płyty. Podzielę to pionową linią, zrobię taką gładką, nie zrobię w tym momencie imitacji betonu, tylko gładkie, tak jak było to przecięte. Dobra, nakładam. Jest to oczywiście zwykły tynk elewacyjny o grubości ziarna 0,8 mm, także spokojnie na zewnątrz i do środka się nadaje. Bez jakiejś tam szczególnej impregnacji. Nie?
Dobra. Nakładamy na grubość ziarna, czyli ściągamy prawie że do zera. Tam 0,8 mm, milimetr zostawiamy. Nie jedziemy tak na żyletkę, bo nie uzyskamy żadnego efektu. Także praca musi się ślizgać. Ważne jest to, żeby też było wszędzie równo nałożone, bo jeżeli nałożymy tu cienko, a tu grubo, będziemy mieć problem z uzyskaniem efektu, bo tu nam zacznie schnąć, będziemy mogli formować wzór, a tu jeszcze nie, bo będziemy mieć mokre. Dlatego to jest dość istotne, żeby wszędzie była ta sama grubość. Też rzeczywiście fajnie jest to robić w taką pogodę, jak jest teraz. Czyli no dosyć wilgotno, bo też za szybko nam nie ciągnie. Przy takiej ścianie, jeżeli byśmy mieli ciepło, ściana by zdążyła bardzo szybko schnąć. Samemu byłoby ciężko to robić, bo potrzebne były z 2-3 osoby do tego, a tak to nałożę pół ściany i ona jeszcze tak i tak nie wyschnie. Także nałożę w sumie całą ścianę i dopiero ta część zacznie mi schnąć i zacznę sobie formować wzór. Oczywiście nie nakładam całej ściany tak jak jest teraz, tylko nakładam przykładowo metr czy 2 kwadratowe i sobie formuję. Pierwszą warstwą. Formujemy to na 3 razy. Najpierw zrobimy takie sopelki, zaraz pokażę, o co chodzi. A potem następnie dopiero robimy wzór betonu. Beton ten możemy zrobić delikatne żery, czyli coś typu miejscami o tylko tak. Lub możemy zrobić większe, czyli możemy bardziej podlepiać. I jego potem formujemy. No ale myślę, że tutaj nie ma co też za dużo. Delikatnie porobimy sobie takie sople. Nie będziemy też szaleć. Myślę, że to w zupełności wystarczy, bo tu nie chodzi o to, żeby nie wiadomo ile dziur mieć, tylko żeby to był jak najbardziej realistyczny efekt płyty, nie? Betonowej. Ja tu odciskałem to packą. Można oczywiście odciskać też to takim wałkiem, co jest do odpowietrzenia wylewek, takim z długim włosem. No mówię, efekt w zależności to, kto co chce uzyskać. No ja akurat chcę taki efekt, a nie inny. Także no mi ta forma akurat odpowiada, nie? Może komuś innemu coś innego bardziej spasować, mówię, to już kwestia gustu, nie? Dobra, ja sobie nakładam całość, potem jak to przyschnie, to pokażę, jak to formować i jak to będzie wyglądać.
Dobra, ściana zaczęła przysychać. Ja akurat skończyłem. Zeszło dobre pół godzinki na to. Nie jest tutaj jak na tych filmach instruktażowych kawałek ścianki, a cała ściana jednak jest coś innego, inny wzór i inna robota. Tu mam skończone teraz. Wyznaczyłem sobie tutaj, jak jest poziomica, 2 metry mniej więcej. Laserem sobie odstrzeliłem i spróbuję sobie zrobić teraz pionową linię, żeby podzielić to na płyty. Zobaczymy, czy się uda. W sumie tak jeszcze nigdy nie robiłem. Dlatego spróbujemy. Jak mam laser i albo wygładzić, co się oczywiście nie da. To może lepiej będzie wydrapać. Zobaczymy, jak pójdzie z drapaniem tego. Z drapaniem troszkę lepiej. Także z drapaniem, jak widać, idzie dużo lepiej. Tu akurat mogę to wydrapać spokojnie, bo pod spodem jest podkład ten sam kolor co tynk, także jak to wyschnie, to będzie jednolite. A ja akurat nie chcę, żeby to tam było innego koloru. Wolę, żeby to zostało tego samego, co jest. No. Sobie przyłożę. Dół tak samo. Telefon dzwoni jeszcze. Czyli tak mam wydrapane. Czyli pierwszą płytę miałbym zrobioną i podzieloną. Oczywiście to dzielenie płyt można zrobić w ten sposób, że na ścianę naklejamy karton gips, Obrabiamy narożnikami. Zostawiamy przerwę między kawałkami, bo oczywiście płyty można robić i w pionie, i w poziomie, i w kratkę, różnie robią ludzie. Ja robię akurat płyty tak, z góry na dół wielkie płyty. Nie robię w kwadrat, ale tak jak mówię, można przykleić płyty karton gips takie duże, całe właściwie 2,60 na 125 lub na kawałki, porobić między nimi przerwy po 2 cm, obrobić narożnikami i wnęki na przykład tak zwane te bonie, czy tam te rowki, pomalować w inny kolor, wtedy będzie też odbijać. Mi akurat na tym nie zależy, ja chcę mieć w ten sposób, dlatego też tak zostawiam, nie? Dobra, teraz tak, jak już to przysycha, to zaczynamy przegładzać całą płytę. Oczywiście nie robimy tego na mokrym, bo to musi już być takie, że już praktycznie się nie lepi do pacy ani do ręki, bo przynajmniej ten kamyczek fajnie się rozciera. Jakbyśmy robili to na świeżym, no to byśmy to wygładzili, nie byłoby tego efektu, tego wzoru, nie? Tutaj na razie to równam, przerównam całą płytę, zrobię sobie tą drugą, podzielę i też tak wyrównam. I jak zrobię tą drugą, wracam do tej pierwszej, mocno dociskam, czyszczę pacę i wtedy gładzę już tak na równiutko, żeby nie było żadnych zadr, ani żeby nie było szorstkie, nie? Tam gdzie niegdzie, tak jak widać, jak jest grubiej, jest bardziej mokry niż tutaj. Ale mówię, przy wygładzaniu będzie ok. Jak już zacznę tą drugą i tu wrócę, no to już będzie praktycznie wszystko do ściągania na tak zwane zero lub na gładko. Można się tu naprawdę fajnie pobawić, tu jest dowolność wzoru, także to co wymyśli, jaki wzór betonu, jakie wżery. Można też delikatnie porobić na przykład tego typu, jak jest tutaj, że tylko same dziurki takie będą, nie będą takie wielkie wżery jak ja tu mam. Ja to jeszcze na koniec wszystko zaimpregnuję sobie lakierem lamperyjnym. Ono się troszkę, ten kolor cały przyciemni. No i też w jakiś tam sposób ta powłoka zabezpieczona będzie przed kurzem, nie? Coś takiego to wychodzi. Także efekt naprawdę myślę, że jest całkiem fajny. Oczywiście można jeszcze się pobawić i zrobić w ten sposób, że podkład na przykład pomalujemy o 2 tony ciemniejszy niż jest ten tynk. Bo oczywiście zapomniałem też powiedzieć, że podkład to jest zwykły podkład z piaskiem kwarcowym, tak jak jest pod tynki elewacyjne, bo to oczywiście też jest tynk elewacyjny, nie?
Także dla tych, którzy robią elewację, nie powinno być problemu z taką imitacją betonu. Oczywiście packą jedziemy w prawo, w lewo, żeby te wżery były w różną stronę, nie w jedną. No, a wracałem właśnie do koloru. Kolor możemy fajny uzyskać też poprzez pomalowanie na przykład dwoma tonami ciemniejszymi lub całkiem ciemnym kolorem podkład. I potem dopiero nakładamy tą już finalną wersję tego tynku w takim kolorze, jak chcemy. I potem robiąc te wyżłobienia, te wtarcia, ten kolor podkład, on będzie się uwidaczniał w tych dziurkach. Także też będzie fajny efekt tej płyty, nie? Ja jeszcze w późniejszym czasie, jak troszkę cieplej będzie oczywiście, to zrobię sobie filmiki, nie wiem, może z 5 filmików, kupię płytę gipsową i pokażę, jak się robi inne wzory, imitację deski, imitację, w sumie nie wiem, czy za cegiełkę będę się brał, tam cegiełka to jest takie już. Ale deska fajnie wychodzi, bo to deskę też fajnie jest zrobić, nie trzeba mieć szablonu. Robiłem u siebie na elewacji, fajnie wychodzi zwykła poziomica, wystarczy pędzel i też fajny efekt można uzyskać, nie? Ale to mówię, kupię płyty, myślę, że z 5 filmików takich nagram, zrobię kilka imitacji betonu i tej deski też zrobię, także myślę, że to co niektórych zaciekawi. Dobra, a ja jadę dalej, zrobię tą płytę i za chwilę pokażę najwyżej, jak się robi tą drugą część, nie? Dobra, tą część zrobiłem już, przetarłem. Tutaj sobie wyznaczyłem już kolejną linię na następne, ale tego jeszcze nie przecieram, bo jeszcze za świeże. Tą się udało fajnie przeciąć, natomiast ta tu się poprzecierała fajnie, jedynie na środku, gdzie pewnie coś widać, tu, tam gdzie było ciut grubiej, to jeszcze widać, że jest taka ślad od palca przeciągnięcia. Także teraz można faktycznie to zauważyć, jeżeli jest tynk za świeży, że się tego nie da tak wygładzić, bo jak on przysycha, to te kamieczki już są prawie suche i przecierając po tynku, to te kamyczki się delikatnie przesuwają i takie fajne wżery wychodzą. Jeszcze jedna taka fajna w sumie uwaga, bo ja sobie tutaj podzieliłem to na płyty i tu jest ten rowek zrobiony. Taki tynk też będę kładł na elewacji i prawdopodobnie też będę robił takie przecięcie. Ale to już nie identyczne jak tu, bo tu jest tynk nakładany na raz. Ja tu zdrapałem tą powłokę całego tynku i w sumie ta część nie jest niczym zabezpieczona. Jeżeli to by było na dworze, to deszcz prawdopodobnie by w to wnikał. Na kleju mógłby się jakieś tam rysy pojawić czy coś, bo nie ma żadnej ochrony. Tynk wiadomo chroni. Na elewacji jest fajnie sobie zrobić jedną całą powierzchnię, czyli powierzchnię podkładową, czyli pomalować podkładem i jedną warstwę zrobić tak, jak ja nakładałem to na pierwszy raz. Cieniutko przelizać, zostawić na drugi dzień, aż wyschnie i dopiero finalną warstwę tego tynku kłaść. Wtedy mamy 100% pewność, że jest zabezpieczona ta elewacja. Dobra. Teraz przecieramy pacę. Już finalny efekt, bo już jest suche, czyli mocniejszymi ruchami, dociskając, robimy tą już finalną strukturę betonu. I ona musi być na gładko, że jak przejdziemy ręką, to tylko wyczujemy te wżery. Nie będzie czuć żadnych górek, żadnych tam od pacy śladów, bo paca wenecka powoduje nam to, że mamy gładką ścianę. Dobra. Jak jest gdzieś delikatnie świeży jeszcze tynk, tak jak jest tutaj na przykład, to przecieram go już mniej dociskając, ale wygładzam. Wtedy on tak i tak będzie gładki, wyschnie, to też będzie struktura tego betonu. Bo jakbym za mocno docisnął, no to zrobimy się ślady od pacy, nie? Tu już jest widać, że całkowicie suche. Tam, gdzie jest ciemniejsze, to już jest suche, tam, gdzie jest jaśniejsze, to jest wiadomo mokre. Nie będę teraz pokazywał, jak do końca zjeżdżać, bo to bez sensu. Pokażę jeszcze jedną fajną sprawę. To są duże płyty. Na takich płytach można zrobić coś takiego. Oczywiście tutaj ten tynk bez problemu się zmyje, bo tutaj sokolik jeszcze pójdzie, a to już sobie palcem przejadę potem. Robimy imitację śrub, można powiedzieć. Czyli coś takiego. Silikon lub jakiś tam, nie wiem, dekielek. O, i mamy efekt takiej płyty przykręconej do ściany. Można też to zrobić tu na środku. To oczywiście przejeżdżamy pacą i wygląda jak przykręcona płyta, nie? Od szalunku. No. Dobra, to ja jadę dalej, przejadę całość tą płytą. To pokażę jeszcze efekt finalny, jak to wygląda. I myślę, że to by było z tego tynku chyba wszystko, bo temat dość ciekawy.
Dobra, tak wygląda tynk już na gotowo po przetarciu. Jeszcze się delikatnie klei, ale już te wżery, wszystko tak jak jest teraz zostanie. Sokolik wiadomo, jeszcze przejadę palcem sobie nałożę tutaj tą packą, przemyję. Tu w narożniku, na dole i do góry w obydwu zrobiłem te kółka. Wygląda to, jakby było płyta przykręcona do ściany, taka typowa imitacja betonu. Tutaj jeszcze miałem wspomnieć, że w sumie oczywiście tutaj nie trzeba wydrapywać tego rówka. Jeżeli ktoś chce, może sobie przykleić taśmę prosto i bezpośrednio potem odlepić ją, nie? Nałożyć na całości. Ale wiadomo, taśma gdzieś się zadrze, to... A tutaj przykładam poziomicę, przejeżdżam z góry na dół, mam prościutką linię. Jak gdzieś się wyszczerbi, albo o, taka delikatna nierówność, czy tu, tego nie ruszać, ma to być naturalny beton, a nie jakiś tam cudowany, że 100% równiuśkiej linii. Bez sensu. Beton jest betonem, jak robimy szalunki, formy, też nigdy nie patrzymy na to, żeby gdzieś tam coś idealnie było, bo to jest beton typowo. No, z betonu to byłoby na tyle. Zapraszam do komentowania i oglądania na nas na kanale. Na pewno będą jeszcze różne ciekawe filmiki. A ja tutaj skończę cały garaż. Podejrzewam, że jeszcze zejdzie mi parę dni, zanim te wszystkie ściany zrobię, sokoliki, pomyję podłogi, silikony położę, pouszczelniam. Jeszcze na pewno będą kolejne filmiki, ale już pewnie też finalnie jak to wygląda pokażę na samym końcu, jak już będzie zrobione wszystko. Także do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych materiałach.